Jeżeli mają potrzebę <clears throat> dokonywać wielkich zmian, to niech robią wielkie zmiany. Jeżeli muszą zrobić rewolucję, to niech robią rewolucję. Jeżeli jest im dobrze w tym miejscu, w którym są, ale coś ich uwiera, to niech zaczną od małych rzeczy. Czyli przede wszystkim yy, pogadać samym ze sobą, nie? Co tam się dzieje w środku, zatrzymać się, to co mówiłam, wyłączyć autopilota, posłuchać siebie, dać szansę swojej intuicji na to, żeby nam podpowiadała, bo nasza intuicja nas nigdy nie zawodzi, <clears throat> tylko my ją wypieramy, bo my później z- zaczynamy racjonalizować wszystko to, co przychodzi nam z serca i pozwolić sobie na błędy. Pozwolić sobie na to, że czasem jestem zmęczona, zmęczony, nie muszę być najlepsza, najlepszy, <clears throat> nie muszę katować swojego ciała na, nie wiem, na siłce, bo mam jakiś cel do zrealizowania, no chyba że, nie wiem, zawodowo się tym zajmujesz, ale też chodzi o to, żeby...
Chyba, że to jest mój cel, a nie kogoś.
Tak, dokładnie tak, żeby nikomu nic udowadniać. I pamięta, i żeby pamiętali, że nic nikomu nie muszą udowadniać, nic nikomu nie są winni i żeby dbali o siebie, ale nie w taki egoistyczny sposób, że dbając o siebie krzywdzę innych, tylko że dbając o siebie poprawiam swój dobrostan. Może to tak patetycznie brzmi dobrostan, ale poprawiam swoje zdrowie psychiczne, zdrowie fizyczne i przez to, że ja lepiej funkcjonuję, to oddaję to na zewnątrz.
Mhm.